Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Gufi, a w dzisiejszym odcinku robimy coś, czego jeszcze nie było na tym kanale, czyli tuningujemy pojazdy klientów po prostu. Będziemy je serwisować i robić tak, jak oni chcą. Kawowy brąz. I no co, no zobaczymy, jaki będzie z tego zarobek. Aktualnie jest premia razy 3 na to, więc stwierdziłem, że w sumie czemu nie. I sobie turbo oczywiście, tutaj widzimy hamulce, on chce sportowe, jasne, mogą być i sportowe. Może przyniosę napada, wiecie? Będziecie mieli ciszej. Zawieszenie, to niech będzie uliczne. Dobra, nadwozie. Dach. Tak, tak, tak. A na dachu, spoiler na dachu. No ma to dosyć sens. Skoro była to tylko taka opcja. Dobra, maska z wywietrznikiem. Niech będzie i progi, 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 progi. Tu mamy progi, progi niestandardowe. Dobrze, koła. Sportowe, ok. I Endo V1. Endo V2, a my chcemy Endo V1. Dorzućmy też coś od siebie, jak kuloodporne oponki. <laughs> Dobra, instalujemy za 20, dostarczamy my. Mógłbym dać pracowniku, pracownicy też często rozwalają te fury, więc to nie jest dobre. A po drugie, my chcemy zobaczyć w tym odcinku jakiś zarobek, a oni jednak troszkę jadą. Widzę, że wypłata to jest 60. Nie wiem, czy to jest po premii razy 3, tak szczerze. Ale chyba tak. To auto ogółem to za nie dostaje się dużo. To jest jednak futo. Zwykłe futo, nie te GTX czy jakieś takie, a zwykłe futo. Więc jakoś pewnie ultra dużo właśnie za nie się nie dostaje. W sumie sam jakoś chyba nigdy nie robiłem futo, więc nawet nie wiem. Tak mi się kojarzy, że nie robiłem nigdy futo. Jeżeli chodzi o ten. Kurczę, o ten warsztat cały. Oczywiście nie możemy go rozwalić, bo szkoda, szkoda pieniążków. Dobra. No widzę, możecie napisać, co tam u was. Chcę w ogóle podziękować na chwilę obecną, kiedy to nagrywam 373 subskrypcje chyba? Albo 4, kurczę. Więc chcę wam podziękować za to, że jesteście, jest ta aktywność jakkolwiek. I no to jest mega fajna sprawa, więc chcę wam za to podziękować. Jakby cieszę się, że jest aktywność na tym kanale. Okej, dostarczamy i zobaczymy, czy będzie mu się podobać. Znaczy zrobiliśmy pod niego, więc powinno mu się podobać, tak? Nic nie było o zmianie koloru, sam chciał, sam miał taki kolor. Dostaliśmy 80 tysięcy, no bo 20 koszt usług, że tak to powiem. No, trzeba czekać, aż nam to zniknie.
I auto zamówić. Dokładnie. Zamówimy sobie nasze auto. <clears throat> Twoja fura została ogarnięta precyzyjnie. Nie, perfekcyjnie. Klient wszystko jest idealne i co do detalu i doskonałym stanie. Cały hajs jest dla nas. No i fajnie. A bardziej dla mnie. O, właśnie rozwaliliśmy jakieś auto i sobie auto. Dobra, my jedziemy swoim Skyline'em. Zrobić kolejne auto. Widzę, że coś mi się tam wyświetliło. Co my tu mamy? Co nam się tu wyświetliło? O, fuck. Okej, to tak nie miało wyglądać jak coś. A w sumie zrobimy sobie jeszcze to. Będzie takie, wiecie, więcej odcinka, dzisiaj taki bardziej luźny odcineczek, po prostu sobie jakby jeździmy autkami. Więc taki luźny odcineczek właśnie. No i też jest tutaj premiera razy 3, więc chcę to sobie porobić. Jak i również mogę taki spoiler dać, że na kanale pojawią się napady z warsztatu. Postaram się nagrać dla was wszystkie napady z warsztatu. Więc jak dobrze pójdzie, no to będą wszystkie, tak. No i właśnie hot drinki są na premii, nie wiem ile. Ale też myślałem, żeby sobie je porobić. Nie wiem, czy nagram akurat. Ale to zobaczymy. Ja nagrywam bardzo dużo na zapas. Z powodu tego, że no po prostu mam szkołę. I nie mam kiedy tak bardziej usiąść. Więc nagrywam to wtedy, kiedy mogę usiąść. To ponagrywać. No i też dlatego, że w GTA ostatnio nie grałem, a grałem bardziej w Fortnite'a. Sobie chciałem sobie ten poziom bić. W pierwszym sezonie czwartego chapteru, jakoś tak to jest chyba teraz? Nie wiem. Ja również dobrze dowiedziałem się o tym, że ktoś mi niby konto ukradł i że nie, oskarżają, że to ja ukradłem tamtej osobie konto, gdzie jest to moje konto. Więc to dosyć ciekawe być oskarżanym o kradzież konta, mając swoje konto i grając na swoim koncie, które się założyło, ale to już tak. Tak to czasem bywa niestety. No się kolejny coś wyświetliło, ale tego już nie będziemy robić. To mogą być tak naprawdę dealerzy. Więc to nas nie interesuje.
<clears throat> Dobra. 60 koła jeszcze wpadnie na nasze konto. Kolejne 60, czyli mamy już 120 tysięcy. To już są nawet fajne pieniążki. I kolejny poziom, więc fajnie. A jeszcze przedtem zrobiłem te autko, no to w sumie 180 tysięcy. Co prawda wydałem chwilę temu 1 800 000 na Hotringa. Ale już mam odrobione 180 tysięcy, no to jeszcze tam 1 620 000. <laughs> Zobaczę, czy dzisiaj uda mi się to odrobić. Zobaczę, ile będę grał. O kurde, niezniszczalne słupy, no tak, kocham GTA za to. Kocham GTA za niezniszczalne słupy. W sumie możemy sobie tamtędy przejechać niby. Bo jeżeli to jest kolejne autko, to sobie bym je zagarnął. Ale to chyba nie jest autko. Albo może jednak jest. O wow. Nie wiedziałem, że podczas jazdy innym autem eksportowym można znaleźć kolejne auto eksportowe. Więc sobie to też zrobimy, bo jest to blisko. Zapomniałem, że to auto uwielbia się wywalać na boki. Po tuningu. Miałem je kiedyś. To było bardzo fajne auto. O tyle plus, że jeżeli uszkodzimy to auto, co ja będę mógł nawet wam pokazać zaraz. A nie. O, uderzymy w to. I w to w ogóle długo jechaliśmy na kole. To w ogóle nam nie spadnie jakby cena za niego, dalej dostaniemy te 60 tysięcy. Zresztą sami zobaczcie. Podjeżdżamy. I znowu 60 tysięcy. Więc opłacalne, że tak to powiem. Na pewno to jest fajne, że właśnie jak nawet jeżeli uszkodzicie, no to pieniążki wam nie spadają. To jest mega sprawa. Dobra. No to jedziemy zrobić jeszcze drugie tamte autko. I zobaczymy. Może jeżeli podczas nagrywania tamtych odcinków pojawią się dwa autka, to może jeszcze jeden odcinek nagram. Może będzie on może nie tyle co ciekawszy, ale większy zarobek, co nie?
Jakby ten odcinek i tak zobaczycie w kwietniu dopiero jakoś. No, kwiecień. Więc no jest długi czas po tej premii, ale nagrywam, no bo mam teraz, tak jak mówiłem już przed tym czas. Więc chcę dla was ponagrywać te odcinki. Mam zapas w sumie do kwietnia aktualnie zrobiony. Całkiem, całkiem spory. Może w końcu zepnę się przy okazji, żeby nagrać dla was ten dwugodzinny odcinek z Euro Trucka, jak jadę tirem. Może się zepnę. Może w końcu się uda. Chciałbym dla was mega nagrać Fortnite'a, tak od lewek i po prostu nagrać, jak sobie gramy na przykład ze Szkoczurem, albo po prostu sobie sam gram jakieś celóweczki. Ale no mój komputer nie wyrabia na samym Fortnite, a co dopiero przy nagrywaniu. Jak próbowałem z Discordem zagrać Forta, no to powiem wam tak, cudek jest 1 FPS. Więc no jednak trzeba pomyśleć nad tym nowym komputerem. No ale to się pomyśli. To się pomyśli. O, chodzimy. O, i tutaj mamy Sentinela. Sentinel, Sentinel, Sentinel. No. Chyba będzie droższy. A złoty kolor, ok. Złoty niech będzie. Ulepszenie. Skrzynia biegów. Dobrze. Na jaką? Na sportową. Ulala. Turbo. Ok. I hamulce. Dobrze. Na jakie? Na uliczne. Niech będzie. Zainstaluj modyfikację nadwozia. Dobrze. Pasy przeciwsłoneczne. Tutaj są pasy przeciwsłoneczne. Pas biały i ten. Nadwozie. Klatka. Kurczę, że to ma tyle modyfikacji? Już nie wiedział? Masakra. Wzmocniona rama bezpieczeństwa. Dobrze. Wzmocniona rama bezpieczeństwa. No i progi, progi, progi. Tutaj są progi. Karbonowe. Kurczę, i to ma naprawdę sporo modyfikacji ten pojazd. Nawet nie wiedziałem. Karbonowe, poszerzone. Okej. I koła jasne. Uliczne. Dobrze. Mam nadzieję, że jakiś dobry. Kosmo 2. Kosmo 3. I Kosmo 2. Czy to są fajne? No, dupy nie urywają. Że tak to powiem. Dorzućmy coś od siebie standardowo. No i co? No i potwierdzamy, no 35 tysięcy tutaj. Już zapłaciliśmy za to. Więc dostajemy troszkę więcej.
To jest Ubermacht Sentinel XS Coupe. No dobra. No ale skoro klient chciał, klient nasz pan, no to takie ma, co nie? No mi tam nie ma co się w to wtrącać. Klient nasz pan. Ło, ło. No prawie byśmy troszkę stracili, że tak to powiem. Dobra, no już w zasadzie dojeżdżamy, więc to jest luz. W ogóle widzowie, chcę wam się pochwalić, ale mam okulary teraz. Znaczy nie na sobie aktualnie, mam je nosić poza domem, tam przy komputerze, nie? Ale mam okulary, więc w końcu widzę coś na daleko. Nie jestem takim ślepcem, jakim byłem, więc mega fajnie. Dobra, dostarczone i pani jest zadowolona. Łącznie wyszło 110 tysięcy, ale ogółem sam zarobek to 75 tysięcy, bo 35 jakby wydaliśmy. Okej. Dobra widzowie, więc to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej tego typu odcinków. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!